Jesteśmy w salonie Dwa Kółka, 30 km od Bydgoszczy. Jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Dzisiaj chcieliśmy Państwu zaprezentować motocykl z polskiego producenta Zipp. Jest to model Pro XT 1250 o pojemności 125 cm3. Motocykl, tak jak Państwo widzą, tutaj mamy w kolorze niebieskim nowy kolor, który wyszedł w ubiegłym roku. Do tej pory te pojazdy dostępne były w bardzo fajnym zielonym kolorze i w kolorze czarnym. Sportowa sylwetka, silnik oczywiście czterosuwowy. Spójrzmy tutaj dokładnie, co mamy. Wymiary tego pojazdu 2100 na 710 na 1100. Waga pojazdu to 143 kg. Układ paliwowy oczywiście na wtrysku, czterosuwowy, jednocylindrowy silnik, moc 11-12 koni. Prędkość maksymalna zgodnie z normami Euro 4 90 km na godzinę. Układ hamulcowy CBS. No i opony z przodu 17 100 na 80 i z tyłu 17 130 na 70. Mamy troszeczkę szerszą z tyłu oponę. Hamulce z przodu bardzo fajne, podwójne, tarczowe, hydrauliczne. Prosimy o przybliżenie. Z tyłu hamulec tarczowy również hydrauliczny. Akumulator 7 A i zbiornik paliwa około 13 litrów wchodzi do takiego zbiornika paliwa. Motocykl, typowa sportowa sylwetka. Poprosimy teraz naszego kierowcę o odpalenie pojazdu. Posłuchamy, jak brzmi ten motocykl. Poprosimy o przekręcenie kluczyka najpierw. Tak, mamy tutaj wskaźnik paliwa, obrotomierz, elektroniczny wyświetlacz, wskaźnik ładowania akumulatora. Poprosimy o dodanie gazu. I prosimy o kółko. Z przodu poprosimy o lampy. Mamy LEDy oraz oświetlenie. Migacze. Bardzo ładnie to fajnie się prezentuje. Dobrze, dziękujemy bardzo.
Jest to ciekawa propozycja w kategorii ścigaczy 125. Nie ma dużo konkurencji na swoim rynku. No, mógłbym tutaj wskazać Romety Z1, które mają podobny styl i również należą do klasy ścigaczy. Proszę Państwa, przypominam, to był motocykl Pro XT 1250 polskiego producenta Zipp. Bardzo ciekawa oferta. Pojazdy dostępne są u nas w salonie. Zapraszam Państwa na naszą stronę internetową www.salon2kolka.pl. Dziękuję za uwagę.